Dojechaliśmy, już było jeden jeden. Ale szkoda, bo tam oni padli fizycznie ten Inter. Padli. Nie ma się co oszukiwać. Wiedliśmy ich.
No ale to tak dopiero po siedemdziesiątej minucie, bo po, początek drugiej połowy to Barca była zdechła.
No tak. Tak, tak, tak. Barcelona zdechła.
Potem
Tak, jesteśmy gotowi. Wszystkich sympatyków futbolu witają bardzo serdecznie dziennikarz tygodnika Piłka Nożna i Jacek Laskowski.
Leszek Orłowski?
Nietypowa godzina jak na Camp Nou. Już parę takich meczów, Leszek, mieliśmy okazję komentować, że przy, przy, przy świetle dziennym, a dziś jeszcze przy pięknej pogodzie w stolicy Katalonii Barcelona mierzyć się będzie w meczu trzydziestej czwartej kolejki Primera División z zespołem Jerez.